Hejka, tu Milenka, fajnie, że jesteście. Zapraszam na kolejny filmik, to zaczynamy. Hejka, tu Milenka. W tym odcinku jest 24H na ogródku. I właśnie tutaj tworzę takie coś, taką tęczę. I mi to wszystko spada. Więc zostawcie dużo łapek w górę, żeby mi się to udało. I nie zapomnijcie o subskrybowaniu mojego kanału. Zobaczcie, tutaj można stworzyć takie oto rzeczy. Ja by najbardziej chciałam to, ale chyba nigdy mi to nie wyjdzie. Zobaczcie, co z tego ułożyłam z pomocą małą i zobaczcie, zrobiłam coś takiego lizaczka. Jest to fajna zabawa, można przy tym bardzo dużo się nauczyć. Cysia, podoba ci się? Ona kiwa głową, że tak. To serduszko jest specjalnie zrobione dla was widzów. Ale proszę lizak, nie no, żartuję. Przecież to nie jest do jedzenia. Zobaczcie, nasza Lunka bawi się piłką. Jak podejdziemy, to ona bierze ją i ucieka. Ona jest strasznie szybka. Nie dogonimy jej. A może teraz? Musimy poczekać, aż położy się i odłoży piłkę. Nic z tego. Cisza, czekaj. Ała! Nie dam rady. Jest tak gorąco, że teraz czas się schłodzić na lody. Moja ulubiona to jest śmietanka. A wy nam napiszcie w społeczności, jakie wasze są ulubione smaki lodu, bo moja też. Po zabawach Luna musi się napić. Ma tu wodę w miseczce. Napij się, Luna! <laughs> Luna! Zobaczcie, ona szuka piłki zamiast pić. Luna? Teraz ja! Daj, daj! Tak się zmęczyłam, że sama się muszę napić. Teraz czas na taką przekąskę. Uwielbiam naleśniki z dżemikiem. A dzisiaj chlebek z pasztecikiem. Ona nie lubi rzeczy na słodko. Zobaczcie, jak Cysia się wystroiła. Ma bransoletkę.
Ma kolczyki, takie z muszelką. Jak Arielka. A mam to. To jest Barbie. A wy jak lubicie naleśniki, to zostawcie dużo łapek w górę. Zobaczcie, tutaj mamy biżuterię od Marcysi. Są tu gwiazdeczki, muszelki i oto taka Arielka. Jeszcze mamy taką muszelkę samą. I do tej muszelki mamy oto taki naszyjnik. Życzyła mi Marcysia, zobaczcie, jak ładnie wygląda. Jeszcze mam pierścionek ze Śnieżki. Zobaczcie na to. Tutaj mamy pianki, tutaj mamy wykałaczki i teraz nabijam.
Ostrożnie, no. Już? No to idziemy. Tutaj czy na górę dajesz?
Na górę.
Okej, no to tak sobie trzymaj, tu tak dalej. O, tam jest ciepełko, bo myśmy przed chwilą jedli kiełbaski, więc jeszcze powinna się zrobić ta pianka. Ja nabiję jeszcze jedną dla Cysi, co? Okej. I co? Coś tam widać już, widzicie?
Ja bardzo lubię pianki, chyba dwa razy jadłam, ale teraz trzeci raz. A wy jak jecie takie pianki, to zostawcie dużo łapek w górę.
Co masz już zrobioną, myślisz?
Chyba tak.
Czy jeszcze nie? Tak zobacz paluszkami, czy jest miękka, nie opatrz się. Dwoma musisz tak. Co? Czy jeszcze?
Jeszcze.
Jeszcze?
Mhm.
Okej.
Zobaczcie, gotowa.
No to zaczynasz jeść. Nie spasz się. Pójdź sobie tak, no. Ona jest taka mięciutka, że spada ci już z tego. Pociągnij ją troszkę, zobaczcie, jak ona się... No. No chyba możesz jeść, co? I?
Dobra.
Dobra, ona smakuje jak co? Co ci przypomina ten smak?
Nie wiem. <laughs> Nie wiem.
Nie wiesz? Zobaczcie, jak się ciągnie. No, dobre są pianki z grilla, nie?
Pierwsza klasa.
No i tutaj będzie Cysia też jadła.
Biorę jeszcze jedną.
Tak ci smakowała, że jeszcze?
Mhm.
No. No to tu robimy. Obkręcamy. Nabij sobie ją bardziej, bo ci spadnie chyba, wiesz?
My już leżymy w łóżeczkach i zobaczcie, co oglądamy na ścianie, bo mamy elektrol.
Projektor mamy, tak?
No.
I dziewczyny tutaj oglądają sobie na ścianie wyfrunięci. Zobaczcie, tu jest projektor. I na laptopie sobie załączymy tutaj. I dziewczyny będą oglądać o na ścianie. No, czekajcie. Czekajcie, bo coś się tu... O.
Przyjemnej podróży!
O, i dziewczyny tu na ścianie sobie pooglądają, nie?
I przyjemnego.
To my już się z wami żegnamy. Zostawcie dużo łapek w górę, naciśnijcie na dzwoneczka i pa, pa, widzimy się w następnym odcinku.
Co to za tekst? Serio, jak oni ją wychowali?